W dzisiejszym odcinku byłem zastraszony o lody ekipy, od zwykłych lodów ekipy aż do lody ekipy XXXXXLLL. Musiałem wkradać się do pokoju mamy o 3 w nocy, żeby kupić lody ekipy. Ten odcinek był naprawdę gruby, więc oglądaj do końca, zostaw suba z dzwonkiem, łapkę w górę, napisz komentarz, czy jedliście lody ekipy, a przypnij serduszko i odpiszę. A i wbijcie na Discorda i dziękuję za 9000 nowych subów. O mój Boże, budzik, czy ja muszę go wyłączyć? O, okej. Dobra, czas na kolejny dzień w Brookhavenowej szkole. Jestem naprawdę podekscytowany. O, jest moja mama. O mój Boże, czekajcie. Dzień dobry, mamo.
Dzień dobry, Goti.
O mój Boże, jestem tak podekscytowany, że idę dzisiaj do szkoły. Ostatnio w szkole jest naprawdę super.
Czas na szkołę, Goti.
Okej, dobra, okej, chodźmy. Naprawdę, nie jestem dzisiaj głodny, więc nie potrzebuję chyba żadnego śniadania. O, tam jest pokój mojej mamy. Chciałem mieć taki pokój jak ona, bo ona ma taki super komputer i w ogóle moja mama ma super rzeczy. Tak szczerze, jestem troszeczkę zazdrosny, ale wiecie, może kiedyś się uda mieć takie fajne rzeczy.
Goti, weź trochę owoców.
Oczywiście, że wezmę tutaj, wezmę sobie bananka, jabłuszko, okej. Kocham moją mamę, ale moja mama nazywa mnie <laughs> rozpieszczonym dzieckiem, ponieważ dostaję wszystko, co chcę i to jest troszeczkę zabawne, ale w porządku, dobra, chodźmy do szkoły, jestem tak podekscytowany, okej.
Chodźmy do szkoły, rozpieszczany dzieciaku.
Okej, dobrze, moja mama jest taka kochana, zawsze tak mnie woła, dobra, to jest takie zabawne, okej. Dobra, okej, chodźmy do szkoły, jestem tak podekscytowany, kochani, ja po prostu kocham szkołę, bo tam jest mega świetna zabawa. Okej, jesteśmy już obok szkoły, dobrze. Dobra, po prostu wyjdę z samochodu i powiem do mojej ukochanej mamy. Do zobaczenia, mamo.
Goti, dzisiaj pracuję cały dzień, więc musisz iść na pieszo do domu.
Okej, dobrze, mamo. Okej, rozumiem, mamę musi ciężko pracować, żebym był tym rozpieszczonym dzieckiem, ale w sumie to trochę złe, bo za dużo pracuję.
Do zobaczenia!
Okej, pa mamo, pa mamo, kocham cię. Okej, jestem super podekscytowany i myślę, że ten dzień będzie... Czekaj, jest ten dzieciak. Kim jest ten dzieciak? Nigdy go wcześniej nie widziałem w tej szkole.
Och ty!
Jesteś nowy? Nigdy w życiu nie widziałem tego dzieciaka. Wygląda, jakby był naprawdę wściekły. Wow, naprawdę. O ludzie, on mnie dosłownie uderzył. Kim jest ten dzieciak? Moja głowa!
Jestem nowym uczniem w tej szkole.
On powiedział, frajerze, nienawidzę cię, o co mu chodzi? Dlaczego on mnie gnębi? Ejcie, a może on coś chce ode mnie? Czekajcie.
Pewnie myślisz, że jesteś fajny.
Potrzebujesz pieniędzy na jedzenie? Czy czegoś?
Pieniędzy na jedzenie? Pff.
Może lodów ekipy? Nie wiem, zrobię wszystko, tylko mnie zostaw!
Czekaj, lody ekipy?
No tak, lody ekipy, o ludzie, ja będę musiał mu naprawdę dać lody ekipy, przecież one są takie drogie. Tak, lody ekipy. Kochani, ja dostaję lody ekipy od mojej mamy jako kieszonkowej, ja nie mogę tak.
Zrób to! Musisz mi to dać po szkole.
Ile ich chcesz? Dam ci po szkole.
Jednego loda ekipy.
Lepiej mnie nie ochło.
Ej, ja nie mogę, dałem się zastraszyć, to jest chore, ale w porządku, dobra, chodźmy na lekcję. Okej, w porządku, wychodzimy ze szkoły. O mój Boże, o mój Boże, ten łobuz tutaj jest, ja nie mogę. Nie martw się. Okej, ogarnę mu te lody ekipy, ogarnę mu.
Lepiej mi daj te lody ekipy, albo pożałujesz.
Zrobię to.
Albo...
A! Ła, ale boli. O mój Boże, dlaczego on jest takim złym dzieckiem? Okej, dobra, idę do domu. Moja mama powiedziała, że muszę iść na pieszo, co oznacza, że to będzie doskonała okazja, bo nie będzie jej w domu. Okej, dobra. Mam zamiar wejść jej na komputer i użyć jej karty kredytowej, aby zamówić temu łobuzowi lody ekipy. Nie mogę uwierzyć, że robię coś takiego. Okej, mojej mamy jeszcze nie ma w domu. <laughs> O mój Boże, nie wierzę, że ja to będę musiał robić. Okej, dobra, pójdźmy na górę, na spokojnie. Dobra, muszę wejść do pokoju mojej mamy. Ona nie lubi, kiedy tam wchodzę. Jakby dobra, mam na myśli, że muszę wejść na jej komputer i po prostu kupić trochę lodów ekipy. Okej, dobra, wsiadam, dobra. Dobra, jest strona ekipy. Okej, w porządku. Dobra, wpisuję informację na kartę. Dobrze, moja mama jest zalogowana, okej, dobra, chcę kupić lody ekipy i cyk. Ej, dawaj, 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 dawaj. <gasps> O tak, dobra, zamówiłem lody ekipy. O mój Boże, powinien niedługo być pod domem. Czekajcie, bo ja słyszę kroki, zaczekajcie, zaczekajcie, ja słyszę kroki. Nie, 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 nie. Dobra, zamówiłem lody. O mój Boże, o mój Boże. Mój Boże, nie, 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 było tak blisko. O, moja mama właśnie wróciła do domu. Cześć, mamo!
Cześć, Goti!
Właśnie miałem odrabiać pracę domową.
Co tam robiłeś?
Właśnie miałem odrabiać pracę domową z twojego komputera. Dostałem milion zadań w szkole. Mój Boże, nie chcę mówić mojej mamie, że jestem gnębiony w szkole. To jest troszeczkę zawstydzające. Ale wiecie co, dobra, pójdę zrobić pracę domową. Jestem tak rozproszony przez tego łobuza. Uderzył mnie tak mocno, dobra. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Okej, dobra, idę robić pracę domową. Oby wszystko było dobrze, bo zaraz mam obiad. O, kochani, to jest nie takie dobre, to jest jedyna rzecz dobra, która przytrafiła mi się dzisiaj, o mój Boże.
Jak było dzisiaj w szkole?
Było dobrze, no trochę dobrze. Ja nie mogę, nie chcę mojej mamie zbyt wiele o tym mówić, bo chociaż nie wiem, czy to uczciwe wobec mojej mamy, ale chyba powinienem o tym jej powiedzieć.
Coś się stało? Wszystko dobrze?
Nie, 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 nic się nie dzieje. Ja nie mogę, po prostu zjem moje jedzenie i teraz się trochę zrelaksuję.
Pamiętaj, możesz porozmawiać ze mną o wszystkim.
O mój Boże, tak wiem, że mogę porozmawiać o wszystkim, ale z jakiegoś powodu boję się jej o tym powiedzieć. Jestem śladowany w szkole i kupiłem lody ekipy z jej konta bankowego, gdzie jestem tak zestresowany. Przepraszam, mamo, mam tak dużo rzeczy do zrobienia. Idę posprzątać dom.
Okej, ja idę szukać spodni taty.
O mój Boże, przepraszam, mamo. Ja po prostu nie chcę jej mówić o tym, co się dzieje. O mój Boże. Jest już dość późno, zrobiłem wszystko, jest już ciemno.
Pora spać.
Okej, powiem tylko dobranoc, mamo. O mój, nie ma czasu, trzeba iść na górę, w porządku. Wszystko będzie dobrze, na pewno będzie dobrze. Pyk, tutaj światło wyłączymy. Okej, połóżmy się do łóżka i dobranoc, zrelaksujmy się trochę. O, kolejny dzień w Brookhaven. <laughs> Nie spałem zbyt dobrze, ale na szczęście mam w szafce moje lody ekipy dla tego łobuza. Oby mi nic już nie zrobił, okej. Okej, moja mama mi powiedziała dzień dobry, powiem tylko dzień dobry, mamo.
Gotowy do szkoły?
Okej, wezmę plecak. Okej, dobra, idziemy, jestem gotowy. Miejmy nadzieję, że ten dzieciak już mnie zostawi, bo to naprawdę jest takie irytujące. O kurczę.
Goti, weź banana.
Jestem głodny, nie trzeba. Nie wiem, nie czuję się zbyt dobrze.
Rozpieszczany dzieciak.
O mój Boże, nie mam teraz sił na to, normalnie bym się cieszył.
Wszystko w porządku?
Tak.
Na pewno, nigdy nie odmawiałeś banana.
O, wiem, ale <laughs> ja bym mnie to nie obchodzi, mnie teraz ten głupi banan. Okej, dobra, po prostu wezmę go, ale i tak go nie zjem, bo nie mam w ogóle ochoty. Wziąłem tego banana tylko po to, żeby moja mama była szczęśliwa. Okej, w porządku, pozwól mi po prostu pójść teraz do szkoły. Totalnie nie mam apetytu i wcale nie jestem głodny. O mój Boże, nie widzę tamtego łobuza. Powiem mojej mamie tylko, powiedzieć jej to o tym łobuzie. Nie, nie, dobra, muszę powiedzieć to mojej mamie.
Miłego dnia.
Mamo! Mój Boże, on tam stoi!
Wszystko okej?
Tak! Okej, powiem mojej mamie jeszcze miłego dnia. Nie mogę jej tego powiedzieć, ale <laughs> papa, mamusiu, papa. Okej, czas mu dać tego głupie lody ekipy. Okej, powiem mu tylko: mam twojego loda ekipy. Głupi lód ekipy. Okej, dobra, mam twojego loda ekipy, okej. To jest cytrynowy. Po prostu weź to, okej, weź to. O mój Boże, wziął go, dobra. O mój Boże, on je tego loda ekipy, oby mu smakował.
Wow, jakie to pyszne!
Tak, jesteśmy już kumplami.
Ale super!
Okej, jesteśmy kumplami, jesteśmy. Okej, a teraz pozwól mi środka do klasy, albo może pójdę po coś do jedzenia, okej.
Nie za szybko!
Co się dzieje? Czekaj, co się dzieje? Przecież masz swojego loda ekipy. Co mu chodzi? Przestań mnie gnębić.
To nie wystarczy!
Co?
Potrzebuję loda ekipy XL!
Co? Ale to karta mojej mamy. Nie mogę ci dać tego więcej. To jest karta mojej mamy.
To mi nie wystarcza, chcę loda XL!
Nie rozumiem tego.
Chcę loda ekipy XL, rozumiesz to? Albo
O! O mój Boże, a mnie już drugi raz uderzył, to jest takie smutne. Przestań! Powiedział, że potrzebuje tego loda ekipy.
Masz to dostarczyć dla mnie po zajęciach.
Dobrze, dobrze, po zajęciach. Ej, dobrze. Nie. Muszę iść teraz na zajęcia. Akurat na pierwszej lekcji, która jest moją ulubioną. O mój Boże, i jest ona zrujnowana. O mój Boże, co za okropny dzień w szkole. O nie, on tam stoi, ten dzieciak, ja nie mogę. Mam nadzieję, że nie zapomniałeś o lodach ekipy XL. Nie, spokojnie. Po prostu pójdę do domu na pieszo i nie chcę z nim rozmawiać. Ej, kochani, mam plan, mam plan. Idę teraz po prostu do domu i wejdę na komputer mojej mamy, zanim wróci do domu. Czekaj, czekaj, ona jest już w domu. Nie, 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 ona już jest w domu. Okej, mój Boże, to jest takie smutne. Muszę udawać, że jestem szczęśliwy przy mojej mamie. Okej, uśmiechnięty. Okej, wszystko dobrze, o mój Boże. Okej, dobra, moja mama na pewno jest na górze, ale musi się dostać do jej komputera. Tam są zapisane wszystkie informacje o jej karcie kredytowej. O nie, kochani, ona teraz dosłownie w swoim pokoju wysyła maile. Okej, dobra, nie jestem w zbyt dobrym nastroju. Więc dobra, po prostu, wiecie co, zrobię sobie drzemkę, bo dzisiejszy dzień był naprawdę okropny. O mój Boże, co się stało? Co to był za hałas? Słyszałem jakiś hałas, czekajcie, o, moja mama, czekajcie, co robi moja mama w moim pokoju?
O, Goti?
Mój Boże, zasnąłem od razu po szkole i spałem z 2 lub 3 godziny.
Cały dzień leżałeś w łóżku?
Tak, ale nie spałem ostatniej nocy. Mój Boże, nie chcę mówić mojej mamie, co się działo w szkole.
Jest 19:00.
Wiem, ale wczoraj tak źle spałem, że potrzebowałem drzemki.
Wszystko w porządku?
Tak, mamo. Mój Boże, mamo, czy przestaniesz mnie w końcu o to pytać? Mam tego dość. Jest dobrze, mamo. No chyba jest dobrze.
Naprawdę? Od kilku dni dziwnie się zachowujesz. Pamiętaj, że możesz ze mną porozmawiać.
Ja po prostu mam dużo problemów w szkole. Okej? Jak ty w pracy.
Kolacja będzie za kilka minut.
A nawet nie jestem głodny, po prostu ja nie lubię jeść, kiedy jestem zestresowany i szczerze mówiąc to w ogóle nie lubię jedzenia. Mogę dzisiaj nie jeść kolacji, opuszczę dzisiejszą kolację, mam większe problemy od tego, muszę zamówić loda ekipy XL dla tego łobuza.
Nie! Musisz zjeść!
Aha, no niech będzie.
Okej, w porządku, zjadłem tyle, ile mogłem. Kolacja była naprawdę pyszna. Mój Boże, muszę przetrwać następny dzień, ale <laughs> najpierw muszę pójść do łóżka, ale przed tym muszę jeszcze przemknąć się jakoś do mamy do pokoju i kupić te lody ekipy XL. Nie wiem, jak to zrobię, ale na pewno muszę sobie ustawić budzik, albo budzić się o odpowiedniej godzinie, jakoś 3 rano czy coś. Ale dobra, powiem tyle, że muszę wcześniej pójść spać, czekajcie. Muszę iść spać wcześniej. Jutro mam duży test z matematyki.
Umyj się, a potem idź do łóżka.
Gdzie po co mam się myć w takim stanie? <laughs> Ja nie mogę, po prostu pójdę do łóżka, <laughs> naprawdę. Dobra, jestem dość zmęczony, w porządku. Okej, dobrze, ustawię sobie budzik na 3 nad ranem, za 5 godzin. O mój Boże, to tylko 5 godzin snu, ale dobra, muszę to zrobić. Do niej podkraść do komputera i kupić te lody dla tego głupiego łobuza. Okej, dobra, pójdę spać i wstanę o 3 rano. O mój Boże, mój budzik, czekaj, muszę szybko go włączyć, żeby moja mama nie usłyszała. Mój Boże, jestem tak zmęczony, jest tak późno, ale dobra, w porządku, powoli. Okej, w porządku, powoli. Na pewno moja mama śpi, o mój Boże. Mogę robić pas, okej, moja mama śpi. Co jest, co moja mama powiedziała przez sen?
Panie Bejkonku, daj mi Robuxa, chcę sobie kupić kaczkę.
Moja mama ma głęboki sen, to perfekcyjnie. Dobra, w porządku, pozwól mi to włączyć. Przejdźmy do strony ekipy, dobrze. Okej, w porządku, piszę dane karty, okej. Super cicho, okej, w porządku. 250 zł, o mój Boże, nie mogę uwierzyć, co ja robię. Wydaję to z karty mojej mamy. Mój Boże, stary, dobra, w porządku, dobra, proszę, kup to, kup to, proszę, kup to, kup to. Jest, dobra, jest, lód ekipy XL. Teraz pozwól mi wyłączyć komputer, a wychodź stąd naprawdę szybko, okej. O, moja mama wstała. Boże, ona lunatykuje. A moja mama powiedziała, że lubi ciastka czekoladowe. Okej, nie pytam, wracam do łóżka, muszę wstać o 7 rano, jestem tak zmęczony. Ale <laughs> ten łobuz dostanie tego, co chce. Mój Boże, budzik, o kurde, dobra. Jestem gotowy. Jestem gotowy, żeby dać mu tego loda ekipy. Mam nadzieję, że tym razem mi odpuści, proszę.
Dzień dobry, Goti.
Dobry, mamo. Okej, dobra, idę po mój ukochany plecaczek. Mam mój telefon i lody ekipa dla obuza. Ja nie mogę, wydałem na to 250 zł. Jestem tak zirytowany. Jeżeli moja mama się o tym dowie, to mnie po prostu zabije.
Chcesz banana?
W porządku. Mój Boże, nie jestem głodny, ale wezmę tego banana dla mojej ukochanej mamy, żeby była po prostu szczęśliwa. Naprawdę, bo ostatnio nic nie jadłem. Nie mogę dać po prostu podejrzeć, że coś się dzieje. Ale jestem pewien, że moja mama wie, że coś się dzieje, chociaż tak naprawdę w głębi duszy chyba jestem szczęśliwy, gdyby nie ten łobuz. To jest taki zły Człowiek, naprawdę, po prostu jestem zastraszony, to jest chore. Biedne pieniądze mojej mamy, zaczynam się denerwować, jeżeli to ona się dowie.
Miłego dnia!
Bo już jestem tak zdenerwowany, znowu jest tam ten łobuz tam. Pa mamo, miłego dnia. Okej, w porządku, mam nadzieję, że to będzie ostatni lód ekipy, jaki będę musiał mu dawać temu dzieciakowi. Okej, w porządku, pójdę na niego i mu wyjaśnię to. O mój Boże, skąd on ma tyle fajnych rzeczy? O mój Boże, o co chodzi? Chciałbym mieć takie rzeczy.
Rozpoznajesz mnie?
Tak, mam twoje następne lody ekipy. Lody ekipy, okej, w porządku. XXL lody ekipy. Ludzie, on wygląda tak dobrze. Chciałbym zjeść tego loda lub sprzedać go za jakiś milion robuxów, bo muszę mu go dać. Ej, dobra, mam tego loda ekipy.
Dawaj to!
Dobra, okej, wziął tego loda ekipy XL. Nie mam już pieniędzy. To musi być ostatni lód ekipy.
Sprzedam tego loda ekipy za milion robux!
Teraz jesteśmy kumplami. Jesteśmy kumplami, proszę, jesteśmy kumplami. Ja po prostu chciałem, żeby ta część mojego życia się zakończyła.
Co? Nie ma mowy!
Co? Proszę, kochanie, ja chcę tylko to, żeby się to skończyło. Po prostu chcę, żeby było tak jak wcześniej. Jak moja mama się dowie, to mnie zabije.
Myślę, że następny może być lód ekipy XXXXXXXXL. Nie mój problem!
Proszę, rujnujesz moje życie.
Nie obchodzi mnie to, cieniasie! A!
O mój Boże, on mnie ciągle bije, moja głowa. Dobrze, zrobię to, dam mu tego loda ekipy, czekaj. W porządku. Okej, w porządku, dam mu tego loda ekipy X, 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 L. Ja nie mogę, naprawdę powinienem to powiedzieć mojej mamie.
Sprawię, że to będzie trwało wiecznie!
Nie! Okej, właśnie dotarłem do domu, nic nie jadłem, cały dzień miałem jedzenie w plecaku. Okej, w porządku, wejdź do mojego domu na spokojnie. O, czemu moja mama tutaj stoi? Dlaczego ona wygląda na taką wściekłą? Co się stało? Trzyma jakiś kawałek papieru. Uch, cześć mamo, coś się stało? Co się dzieje?
Goti? Czego na tym rachunku jest napisane? Że wydałeś 500 zł na lody ekipy!
Mamo, przepraszam. Nie, nie, moja mama właśnie się dowiedziała to wszystko przez tego biegłego łobuza robloxowego. Ja się po prostu skończyłem, co ja zrobiłem?
Pijesz lody ekipy XL o 3:00 w nocy?
Musiałem podkraść się do twojego komputera. Zaufaj mi, mamo. Miałem ważny powód.
Co się dzieje, Goti?
A, dobra, niech będzie. Mamo, byłem zastraszony przez łobuza z mojej szkoły. Bił mnie każdego dnia. A jak mu daję lody ekipy, to nic mi nie robi.
Przepraszam, nie miałem pojęcia. To jest nieakceptowalne.
Rano idziemy porozmawiać z dyrektorem.
Ale ja nie chcę, żeby ten łobuz znowu mnie krzywdził.
Poradzisz sobie z tym sam.
Dobrze, pójdźmy do dyrektora. A ja teraz idę do łóżka, bo nie jestem w zbyt dobrym nastroju. Okej, jestem tak przerażony.
Mam nadzieję, że zwrócisz mi te 500 złotych.
Dobra, nadszedł właściwy czas pójść spać, kochani. Jutro będzie naprawdę trudny dzień. Okej, w porządku, kochani. Moja mama przywiozła mnie do szkoły wczesnym rankiem, żebyśmy mogli porozmawiać z dyrektorem. Przynajmniej wiem, że nie będzie tutaj mojego łobuza. Okej, nie mam mowy, żeby przyszedł tu godzinę wcześniej. Okej, dobra. Szkoła jest pusta, dobrze Bogu, że tu nie ma łobuza. Dobra, w porządku, idźmy do pokoju dyrektora. Okej, dobrze, dobrze, o, dobra, o, jest dyrektor.
Jak się macie?
Jest dobrze.
Porozmawiajcie na osobności.
Nie, nie, mamo, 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 nie, dobrze, dobra. Dobra, to zacznijmy. Byłem nękany przez nowe dziecko o lody ekipy.
Co to lody ekipy?
Lody ekipy to takie lody takiej ekipy w internecie Freeza.
Robert? Robert jest takim najlepszym chłopcem.
Nie, proszę pana, on mnie bił, wyzywał mnie, mnie szantażował dosłownie. Kochani, to było po prostu najgorsze i to wszystko przez te lody ekipy.
O, przykro mi to słyszeć.
Byłem przerażony.
Okej, dojdźmy do sedna.
Kochani, wiecie co, jakby ja nie czuję się już taki przerażony, jak to powiedziałem dyrektorowi i mamie.
Robert dostanie szlaban na bardzo długi czas.
Panie dyrektorze, bałem się tutaj przyjść.
Goti, pamiętaj, musisz rozmawiać z rodzicami.
Ale gdy powiedziałem to mamie i panu, to czuję się już o wiele lepiej.
To dobrze.
Ale naprawdę, kochani, czuję się o wiele lepiej, naprawdę. Właściwie to czuję się super. Ludzie, następnym razem, gdy kiedykolwiek to się powtórzy, poszedłbym od razu do gabinetu dyrektora i do rodziców i byłoby o wiele lepiej.
Zawsze jestem, aby tutaj ci pomóc.
Dziękuję, panie dyrektorze.
Mogę jeszcze jakoś pomóc?
Nie, to wszystko. O mój Boże, kochani, jestem taki głodny. Zaczynam w końcu zyskiwać apetyt. Okej, powiem jeszcze tylko mojej mamie. Mamo, już wszystko dobrze. Okej, moja mama podziękowała panowi dyrektorowi. Okej, dobrze. W porządku, myślę, że to jest dla mnie szczęśliwe zakończenie i myślę, że wszystko będzie już dobrze. Poniższy film był filmem, który często dzieje się w szkołach, więc pamiętajcie, jeżeli jesteście prześladowani, to powiedzcie to nauczycielowi, czy rodzicowi lub komuś bliskiego, kogo znasz i proszę, nie nękajcie nikogo.